Dzień dobry. Wygląda na to, że ci z nas, którzy odkładali zakup nieruchomości w czasie, licząc na spadek cen, są gdzie? W lesie. I między innymi o tym będzie w dzisiejszym odcinku. Jak się tutaj <laughs> znaleźliśmy, co nas jeszcze czeka i czy jest w ogóle potencjalnie jakiś sufit, jeśli chodzi o wzrost tych cen nieruchomości. Zainteresowany? Zapraszam do oglądania. To oczywiste, że każdy szanujący się obserwator, komentator, analityk rynku nieruchomości zapytany o ten wzrost cen odpowie, tego się można było spodziewać. Ja to przewidziałem, to było oczywiste, że jak wejdzie program, to automatycznie ceny pójdą w górę. I co mówiąc to mówi? Mówi nieprawdę, bo absolutnie nikt nie przewidział tego, pomijając ludzi z ministerstwa pracujących nad wprowadzeniem tego programu, pomijając deweloperów, którzy gdyby wiedzieli, że to tak zażre, to wyprodukowaliby po prostu więcej nieruchomości, poprzez banki, które były nieprzygotowane do podpisywania umów i udzielania tych bezpiecznych kredytów. Prawda jest taka, że machina po uchwaleniu, podobnie jak lokomotywa w wierszu Tuwima, najpierw powoli, jak żółw ociężale się rozkręcała, po to, żeby pełnego pędu nabrać w ostatnim kwartale zeszłego roku. I ta machina dopiero teraz powoli wytraca pęd, bo ciągle jeszcze udzielane są bezpieczne kredyty 2% do wniosków składanych jeszcze w grudniu zeszłego roku. 13% o tyle wzrosły ceny nieruchomości według danych publikowanych przez GUS w samym czwartym tylko kwartale 23, jeżeli porównamy go do adekwatnego czwartego kwartału 22. I pytanie, czy to jest ewenement, czy tego typu wzrosty zdarzały się też w przeszłości? Otóż nie, to wcale nie jest zaskoczenie. Jak pogrzebałem w archiwum, to okazuje się, że gdyby porównać czwarty kwartał 22 do 21, to było ponad 9% wzrost cen nieruchomości. A jeżeli cofniemy się jeszcze rok wstecz i porównamy 20 do 21, to to było ponad 12. No więc jak widać, te 13% to wcale nie jest coś nowego, to nie jest zaskoczenie. Tak, to też miało miejsce w przybliżonym zakresie w przeszłości. Co jest natomiast zaskoczeniem? Ano to jak zerkniemy na sam 23, na rok 2023. Jak pięknie ta prosta pokazująca wzrost cen nieruchomości i na rynku pierwotnym, i na rynku wtórnym idzie regularnie, cudownie w górę, jak dynamicznie rośnie, zwłaszcza w trzecim i czwartym kwartale. To jest pierwszy ewenement, a drugie zaskoczenie, no te wyniki 23, jeżeli popatrzymy na adekwatny wykres mówiący o wynikach 22, tam już takiej pięknej, prawie że pionowej, prostej w górę nie było, zwłaszcza jak popatrzymy na koniec roku. Nic dziwnego zatem, że każdy z analityków, obserwatorów, komentatorów rynku nieruchomości, patrząc na wyniki 22, prognozując, co może przyjść w 23, funta kłaków nie postawiłby na to, że Ceny nieruchomości tak diametralnie pójdą w górę. Kończąc 22, ludzie spodziewali się raczej w 23 jeszcze większych spadków, korekt. Absolutnie nikt nie prognozował wzrostów. I na jeszcze jeden wykres chciałbym zwrócić Twoją uwagę, który na pewno bym wykorzystał, gdybym próbował Cię namawiać na zakup nieruchomości, bo ich ceny mogą tylko rosnąć i na tym nie można stracić. Co pokazuje ten wykres? I uwaga, raz jeszcze powtarzam, to są dane Głównego Urzędu Statystycznego. To nie ja zrobiłem sobie w Excelu gdzieś tam na kolanie po to, żeby Ci pokazać, jaki to jest wspaniały rynek. Wzrost cen nieruchomości od 2013 do 2023. I okazuje się, że o ile 2013, 15 to jest takie delikatne wspinanie się pod górę, to już od 2015 ten wzrost jest naprawdę bardzo dynamiczny. Za chwilę, bo jest 24, jeżeli ta tendencja się utrzyma, będziemy mogli powiedzieć, że od 10 lat w Polsce notujemy wyłącznie wzrost cen nieruchomości i ten wykres i te dane GUS-u wyraźnie to pokazują. No i ten wykres też niestety udowadnia jedną rzecz, o której mówiłem na początku. Jeżeli z jakichś powodów odkładasz zakup nieruchomości w czasie, to nie licz raczej na to, że taniej będzie, licz bardziej na to, że znajdziesz się głębiej i głębiej w lesie. Zwłaszcza jeżeli to jest nieruchomość kupowana dla Ciebie, na Twoje własne cele mieszkaniowe, Twój wymarzony kąt na ziemi. Robiąc to później, akceptować musisz jedynie to, że przyjdzie Ci za każdy pojedynczy metr kwadratowy zapłacić więcej. I nie mówię tego po to, że jestem naganiaczem i że Ci mówię biegnij, kupuj, bo może być tylko drożej. Nie mam w tym żadnego interesu. Po prostu bezwzględne dane pokazujące wyniki ostatnich 10 lat mówią same za siebie wnioski, natomiast musisz wyciągnąć ty. Czego się zatem możemy spodziewać w tym arcyciekawym 24 roku, jeśli chodzi o rynek nieruchomości? <laughs> No nie będę prorokiem, jak powiem, że wzrostu cen. I co więcej, mogę podkreślić, że długofalowe trendy <laughs> na to właśnie wskazują. Więc wzrost cen to jest pierwsza rzecz. Nikt nie podejmie się oszacować, jaki to będzie wzrost. Czy to będzie 5, 10 czy 15%. Niemniej będzie, drodzy Państwo, drożej. To po pierwsze. Po drugie, prawdopodobnie lepiej przygotowanego programu rządowego Mieszkanie na start, czy jak tam się będzie nazywał, wspierającego zakup tej pierwszej nieruchomości. Mam nadzieję, że uda się wyciągnąć jakieś wnioski i nie będzie takiego ranu na wykorzystanie tych środków z programu jak najszybciej, tylko uda się poprzez pewne kryteria, które muszą być spełnione, żeby z niego skorzystać. Zresztą zrobiłem odcinek już na ten temat, przynajmniej na wstęp, dotyczący wstępnych założeń Mieszkania na start. Jeśli go jeszcze nie widziałeś, to gdzieś tu będzie link. Te kryteria się jeszcze zmieniają, ale miejmy nadzieję, że poprzez spełnienie określonych kryteriów i rozłożenie tego programu i środków na niego przeznaczonych w czasie, nie będzie takiej kumulacji w drugiej połowie 24, że wszyscy będą kupowali swoje pierwsze mieszkania. Oczywiście ci, którzy mogą na to sobie pozwolić, bo się łapią. Po trzecie, bardziej przygotowany rynek nieruchomości, bo już deweloperzy się zbroją, budując gdzie tylko się da na potęgę, więc ta pula dostępnych nieruchomości może być większa, co też trochę spowolnić może wzrost i na pewno dużo lepiej będą przygotowane banki, bo wyczuły pismo nosem już w zeszłym roku, żeby móc Tobie, drogi widzu, już od pierwszego dnia obowiązywania nowego rządowego programu wspierającego zakup pierwszej nieruchomości zaoferować możliwość skorzystania z preferencyjnego, wspieranego rządowym programem kredytu, no bo to się po prostu opłaci. Jeżeli ktoś będzie miał od pierwszego dnia ten produkt w ofercie, to potencjalnie zgarnie jak największą ilość klientów z rynku. I tyle. No i ostatnia rzecz, o której mówiliśmy na samym początku filmu, czyli sufit. Czy kiedyś skończy się ten dynamiczny wzrost nieruchomości, albo czy przystopuje, kiedy osiągniemy ten moment, że ceny nieruchomości przestaną rosnąć, czy to w ogóle możliwe. Zacznijmy od tego, na co się składa ta cena nieruchomości i wbrew pozorom to nie jest tylko marża dewelopera, choć tak mówiący to politycy najczęściej chcieliby ci sprzedać, że to, że ceny nieruchomości są wysokie, wynika wyłącznie z pazerności ludzi produkujących ten produkt, jakim są nieruchomości. Otóż nie. No, na to ma wpływ kilka innych czynników. Cena gruntu, cena materiałów budowlanych, cena robocizny, tego wszystkiego, co powoduje, że na koniec jest ten efekt, którym jest nieruchomość, którą możesz kupić. Jeżeli rosną ceny gruntu, ceny nieruchomości wzrosną. Jeżeli rosną koszty robocizny, ceny nieruchomości wzrosną. Jeżeli rosną ceny materiałów budowlanych, ceny nieruchomości wzrosną. Formalności też wszystkie, które musi spełnić deweloper, żeby wyprodukować nieruchomość, żeby ją wybudować, one też niosą za sobą koszty. Wszystkie zezwolenia, nadzory, osoby, które mają określone uprawnienia, które też trzeba wynagrodzić, to wszystko jest po stronie kosztów, które musi pokryć deweloper, budując nieruchomość. Przepraszam, że opowiadam o takich podstawowych rzeczach, ale czasem nawet tej wiedzy brakuje, zwłaszcza ludziom, którzy dają się zafiksować, że jest drogo, bo deweloperzy żerują na biednym społeczeństwie. No, nie do końca tak jest. Oni oczywiście muszą zrealizować swoją marżę, ale nie tylko marża dewelopera ma wpływ na cenę nieruchomości. Z drugiej strony może zdarzyć się tak, że te ceny będą na tyle wysokie, że zderzą się z możliwością zakupu nieruchomości przez przeciętnego obywatela. Już teraz mamy dużą grupę takich osób, które z jednej strony zarabiają, no może nie najwięcej, ale całkiem nieźle, natomiast to jest niewystarczające na to, żeby uzyskać kredyt, albo ich dochody i zdolność kredytowa, która wynika z tych dochodów, no nie pokrywa tej ceny nieruchomości, której oczekiwałby ktoś, kto ją chce sprzedać. W związku z tym te dwa elementy mogą się już za chwilę zderzyć, czyli z jednej strony będą nieruchomości, które są drogie, z drugiej strony nie będzie komu ich kupić, bo ludzi nie będzie stać ze względu na niższe zarobki albo niewystarczającą zdolność kredytową, żeby zapłacić tyle ile deweloper oczekuje. To będzie ten moment, kiedy jeszcze bardziej dynamicznie rozwinie się rynek najmu, kiedy ten dynamiczny wzrost cen trochę być może przystopuje, może zdarzy się jakaś korekta i wreszcie, kiedy pojawią się kupcy też w coraz większej ilości, no niestety z zagranicy. Nawet jeżeli nasz lokalny popyt wewnętrzny, nasz lokalny polski trochę przystopuje, bo się okaże, że nieruchomości nam wydają się bardzo drogie, to wierz mi, zawsze znajdzie się ktoś, kto ma inny punkt odniesienia, bo mieszka w innej okolicy, w innym państwie i dla niego ceny warszawskie są bardzo fajne, akceptowalne i nadal będzie warto na przykład inwestować w Warszawie, pomimo że te 20 tysięcy, które za chwilę będziemy mieli za metr, dla nas wydają się kosmiczne, dla niego to jest ok, te 4,5 tysiąca euro za metr, spoko, bierę. Rozgadałem się, padła mi bateria, więc końcówkę nagram już na telefonie. Bardzo Ci dziękuję serdecznie za Twoją uwagę, drogi widzu. To wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Zachęcam jak zwykle do zasubskrybowania, polajkowania, powiedzenia innym, że jest taki kanał, żeby sobie też coś fajnego obejrzeli. Za Twoją uwagę dzisiaj już serdecznie dziękuję. Trzymaj się ciepło i czuwaj.